Cześć mordeczki, ja jestem Mayster Play TV, a dzisiaj witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj jest kolejny odcinek, szósty dokładnie, z Funny Moments. Dzisiaj jest Clash Royale. Też jest bardzo fajny, Funny Moments Clash Royale. Ciekawy jestem. Czy przypadkiem nie jest troszkę za głośno?
Damn, son, where'd you find this?
Aha.
My name is TT and welcome back to another brand new Clash Royale video. But before this video actually begin, make sure you guys comment the name of your country, because I want to know which country watches the videos the most.
Co? Co?
Alright guys, now enjoy this video.
To było dobre. O lol. Co?
Wow.
Co?
Look at the top of his head.
Ja... Ale to było powalone.
I got you, homie.
Aha. <laughs> Mission passed. O nie. O! O! Co się odwaliło? I czemu on stoi tak? Aha. Nie wiem, o co chodzi w tym, ale dobra. Man Witch BBC. You training to steal, you give up and become homo. Co? Aha. Po wodzie sobie przeszedł. Świetnie.
Ta princeska miała tyle HP. Na 11 levelu. Ona ma normalnie mało HP, ale teraz, że Loki mnie zabił, lol. Ohohoho! A Wizarda już zabił. Mhm. Dalej, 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 dalej. Aha. Gobliny, mini Pekka. Po dwóch stronach combo idzie. Ci już zniszczyli. Okej. 92 HP. O lol. Na mobizenie nagrywa. O lol. Aha. Nie, to było dziwne. To było powalone. Idzie Pekka. O! Ale pięknie. Aha. O lol, 1 HP. 1 HP i co, i co, i co?
Lava Hunt. O nie, świnki. I jeszcze te. Typcie. <coughs> LOL. 8 hapsa. I w ostatniej chwili zniszczyli wieżę. O lol! Ten golem jak odpycha Ram Riderkę. O, Polak, Polak. O! No i to jest gościu. O lol, o. To było piękne. To było kozackie. Ohoho. Ale się zagapiłem w to. Nie mówiłem nic w ogóle. Okej. Mega Knight na pierwszym.
Po lewej stronie jeszcze obijają. O, o, o! Uwaga! Kto wygra? Pewnie ci po lewej. Nie. <laughs> A jednak. Niech sobie doleci. <laughs> Było się bronić, a nie się teraz złościsz. Jak on łazi, co jest? Czemu on tak łazi? To by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Zostawcie łapkę w górę i suba na kanale. I cześć!